Wybrałem się w Beskid Śląski, w znane mi już miejsca. To dobrze, bo wiem, czego się mogę spodziewać. Warunki mają być dzisiaj temperaturowo ujemne, do minus 15, 17. Beskid Śląski. Śnieg ładnie skrzypi pod butami. Warunki i sceneria piękna, zimowa. Cóż więcej człowiek może chcieć. Cudowne są te ośnieżone choiny. Tam jakaś zwierzyna poszła w las. Coś pięknego. Nie wiem, czy będzie to widać, ale śnieg się ładnie skrzy. Cóż lepszego po drodze może człowieka spotkać? Taki piękny widoczek na halę jaworową położoną w Beskidzie Śląskim. Na nią właśnie się będę udawał. A na razie muszę niestety przebijać się przez te wszystkie tutaj, co widać, zaspy. Nie no, żartuję. Jest normalnie szlak doprowadzający do tej hali. Także nic, tylko cieszyć się zimowymi warunkami, bo nie wiadomo, jak długo jeszcze ta zima będzie. Coś pięknego.
Przy dojściu na halę już, bo to się z kotarza schodzi takie elegancio, ciekawe drzewko. Coś pięknego. Teraz spójrzcie na te choiny, jakie one są. Przyszedłem tamtą ścieżką, co jest na wprost. I tutaj właśnie wyszedłem na tą piękną halę. Coś cudownego. Tam widzę, jakieś ognisko się pali już, także nie omieszkam tam zajrzeć. O. I po prostu proszę. Ja będę się chciał udać tam na górną część tej hali, gdzieś tam, jak się uda zabiwakować. Nogi się zapadają w śniegu, ale to nic. A tutaj mamy widok. Posypało się z drzewa. Widok na Błatnią i pasmo z Błatniej, które biegnie w kierunku Klimczoka. Widać tam nawet schronisko na Klimczoku. O ile mnie oczy nie mylą, to tam w oddali. Coś pięknego. Miazga. I bacówka widać. Przyjmuje gości.
Bardzo ładnie to tutaj wszystko wygląda. Ja muszę się przedrzeć tutaj. Tam na samą górę. Zobaczymy, co tam u góry. Pięknie to wszystko wygląda, cudownie. Hala Jaworowa jednak jest piękną halą. Jeszcze w zimowej scenerii to tym bardziej. Stożek, Czantoria. Na wprost widzimy wieżę na Grabowej. Dobra, koniec.